Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam Was znowu na bikeshow kropka c c i dzisiaj, nie przedłużając, zapraszam Was na obiecywany długo odcinek podsumowujący przygodę z pedałami Wahoo Speedplay. Tradycyjnie już, jak to w naszych materiałach, skupimy się nie na danych technicznych i zapowiedziach, które pisali wszyscy w mediach, kiedy Wahoo Speedplay pojawiały się na rynku. Ja Wam raczej opowiem o moich doświadczeniach z tymi pedałami, skupiając się na tych aspektach, w których naprawdę te pedały robią różnicę, czyli postaram się znaleźć w zasadzie konkretną osobę, w przypadku której te pedały mogą naprawdę się przydać, pomija-, pomijając kwestie, które moim zdaniem są mniej lub bardziej nieistotne, więc porozmawiamy sobie przede wszystkim o tym, kiedy te pedały warto zastosować, jakie są ich najważniejsze plusy, jakie minusy. Słuchajcie, na początek kilka kluczowych informacji o firmach, chociaż w przypadku Wahoo pewnie firmę przes-, przedstawiać nie trzeba. Większość z Was kojarzy ich jako producenta liczników, trenażerów, e, i tym podobnych akcesoriów treningowych. Firma ze Stanów, która się bardzo mocno rozrosła. Jeszcze pamiętam czasy, jak dyskutowaliśmy, co z tego będzie i czy te liczniki nowo pojawiającej się firmy to będzie coś, co warto kupić, czy warto zaryzykować, a teraz Wahoo jest jednym z głównych graczy, e, na rynku. No i do tego jest firma Speedplay, która pewnie dla wielu spośród Was jest bardziej egzotyczna, chociaż siedzący w temacie rowerowym wiedzą, że to nie jest żadna nowość. Więc uspokajam, tego typu koncepcja pedałów, jaką widzicie w Wahoo Speedplay, to nie jest coś, co powstało wczoraj, tylko w zasadzie główna koncepcja, którą stosuje Speedplay jako marka, istnieje już od kilkunastu lat i ma grono zagorzałych zwolenników. Pedały przetestowane również w zawodowym peletonie przez wielu naprawdę utytułowanych i utalentowanych zawodników. Cała idea polega na tym, aby troszeczkę zmienić priorytety, czyli cały system zatrzaskowy niejako i blok jest w bloku, czyli jest w bucie, a to, co mamy w rowerze, to tylko i wyłącznie lekki element odpowiedzialny z grubsza za przyczepienie buta. Plusy są oczywiście takie, że rower ważony jest lżejszy, mamy minimalistycznie wyglądające pedały, a możemy cieszyć się wieloma plusami szosowych butów i tym podobnych bajerów, które po prostu są przeniesione pod buta, aczkolwiek oczywiście ma to swoje tak plusy, jak i minusy. Wahoo jakiś czas temu wykupiło markę Speedplay. Kiedy stało się to jasne w branży, wszyscy wiedzieli, że coś się wydarzy, skoro Wahoo Speedplaya kupiło. No i tak naprawdę czekaliśmy tylko na to, co konkretnie Wahoo pokaże. Wyszło tak, że po prostu Speedplay stał się kolejną linią produktową w Wahoo. Tak jak mamy liczniki Element, jak mamy trenażery Kickr, tak mamy teraz Speedplay, czyli produkty związane z pedałami. Pedały pokazały się na rynku już prawie, no, sezon temu, tak naprawdę na wiosnę. No i też w zasadzie od premiery, w zasadzie nawet przed premierą jeszcze ma możliwość ich testowania. Słuchajcie, wpinanie, czyli coś, co było jednym z największych problemów w poprzednikach Wahoo Speedplay, czyli w oryginalnych Speedplayach, ponieważ w tych pedałach wcześniejszych zawsze wpinanie i wypinanie wymagało bardzo dużej siły, co sprawiało, że w przypadku na przykład kobiet albo generalnie rzecz biorąc osób, które ważą mniej, to wpinanie się potrafiło być prawdziwą mordęgą. Wahoo postanowiło poprawić temat w bardzo prosty sposób, mianowicie do oferty dołączono specjalne bloki o łatwiejszym wpinaniu, gdzie jest ten próg wpięcia, wymaga dużo mniejszej siły. Co jest ciekawe, to to, że za regulację siły wpięcia w Wahoo Speedplay odpowiada tak naprawdę moment, w którym przykręcacie pewną blaszkę w bloku do butów, czyli na tym etapie trzeba bardzo mocno zwrócić uwagę na to, aby nie przekroczyć momentu podawanego przez producenta przy dokręcaniu bloków, bo jeżeli wkręcicie bloki zbyt mocno, w zasadzie jedną część bloków przykręcicie zbyt mocno, to wpinanie może być bardzo, bardzo trudne. O ile w przypadku tych konkretnych bloków, tych, które są nastawione na lekkie wpinanie, nawet jak wkręcicie te śruby trochę mocniej, to da się dalej wpiąć bloki, to w przypadku tych standardowych bloków, kiedy przykręcicie śrubę za mocno, to po prostu nie wepniecie się w pedały. Jak już się wepniecie, to będzie potrzeba trzech osób, żeby w ogóle móc się z pedałów wypiąć. Słuchajcie, ja wam muszę powiedzieć szczerze i bez bicia, że przygotowanie do tego materiału, a w zasadzie część testowa do tego materiału trwała tak długo, ponieważ musiałem uzupełnić wiele wniosków, wiele przemyśleń i ogólnie rzecz biorąc temat od początku był dla mnie dość kontrowersyjny. Wiecie, że ja w moich testach i wnioskach staram się wam przekazywać przede wszystkim to, co ja naprawdę o danym produkcie myślę i za bardzo nie sugerować się tutaj tym, o co pisze się w branży, albo to tym, co wynika tak naprawdę z materiałów producentów. Więc w przypadku niektórych elementów czasami jest tak, że coś, co w mediach i w branży jest raczej zachwalane, w moim przypadku sprawdza się nie do końca i to jest związane z takim prostym faktem, o którym ja też często wam mówię, że każdy z nas jest trochę inny, każdy z nas ma trochę inne preferencje i często to wychodzi przy okazji wyborów różnych komponentów. W przypadku tych pedałów ja musiałem uzupełnić sobie przede wszystkim kilka wątków. Jak pewnie wiecie, ja jestem osobą, która wcześniej bardzo dużo jeździła w przypadku rowerów i szosowych, i gravel na pedałach M T B. Parę lat temu również na szosie przerzuciłem się z pedałów szosowych na M T B A wydaje mi się, że przejście właśnie z pedałów M T B na Speedplaye jest trochę mniej szokujące i w przypadku osób, które właśnie jeździły na M T B, będzie to mniej odczuwalne niż mimo wszystko dla osób, które jeździły na pedałach szosowych. Więc żeby móc sobie tak naprawdę dobrze podsumować te pedały Speedplay, musiałem też wrócić na chwilę do zwykłych pedałów szosowych, żeby zobaczyć, e, faktycznie, jak wyglądają różnice między Speedplayami a pedałami szosowymi S P D S L. No i cóż, prawda jest taka, że na początku było mi zaadaptować się do tych pedałów dość trudno. Z jednej strony był fajny plus, który sprawił, że przejście z pedałów M T B nie było tak traumatyczne, ponieważ pedały Wahoo Speedplay pozwalają na wpinanie się z dwóch stron dokładnie tak samo, jak ma to miejsce w przypadku pedałów M T B, co jest ogromną zaletą tych pedałów i trudno to, e, ukrywać. Z drugiej strony, mimo tego, że konstrukcja bloków, które są przykręcane do butów Speedplay, jest tak skonstruowana, że przenosi tak naprawdę obciążenia z tego środka, e, czyli to nie jest tak, że mamy bardzo, bardzo małą powierzchnię podparcia, bo blok faktycznie troszeczkę rozkłada nam tą powierzchnię podparcia na podeszwę buta, natomiast to dalej nie jest odczuwalne tak samo jak w przypadku pedałów klasycznych szosowych, gdzie powierzchnia pedałów, ta platforma jest większa. W zwykłych pedałach szosowych dalej wydaje mi się, że powierzchnia podparcia jest odczuwalna jako większa, e, i sprawia to, że zwłaszcza osoby cięższe, takie, które przy pedałowaniu bardziej odczuwają ten nacisk na pedały, w przypadku Speedplay na początku będą musiały się chwilę adaptować, a co więcej, jeżeli jeździcie w miękkich butach, to będzie to nawet trochę irytujące. Jeżeli do Speedplay, e, używacie już butów troszeczkę bardziej sztywnych, szosowych, no to problem jest, e, bardziej eliminowany i nie jest tak odczuwalny. Natomiast w przypadku przejścia na miękkie buty szosowe, to jest to trochę, e, irytujące. Z jednej strony trochę kasuje to pułap cenowy, bo po prostu Wahoo Speedplay są pedałami drogimi, więc zakładam, że wybierające je osoby raczej już będą też jeździły na trochę sztywniejszych, droższych butach. Natomiast nie da się też ukryć, że w dzisiejszych czasach coraz częściej jest też tak, że różne komponenty, nawet te droższe, wybierane są przez osoby, które niekoniecznie są zawodowcami i chcą się ścigać, ale po prostu oczekują pewnych charakterystycznych cech, o których zaraz. Powiedziałem Wam już o jednej bardzo dużej zalecie Wahoo Speedplay i jest to możliwość wspinania się z dwóch stron. Drugą zaletą, która jest, myślę, że kluczowa dla większości użytkowników tych pedałów, ale która w moim przypadku sprawia, że nie do końca jestem w stanie w pełni ko-, skorzystać z jej potencjału, to możliwości regulacji bloków. Konstrukcja bloków, bloków Wahoo Speedplay sprawia, że możliwości regulacyjne są daleko szersze i większe niż w przypadku klasycznych pedałów szosowych, bo możemy regulować tak naprawdę najpierw położenie samego, e, samej podstawy zatrzasku na bucie, potem możemy regulować ustawienie jej do przodu, do tyłu, na boki. Możemy też regulować zakres luzu dla pięty, dla palców, możemy regulować bazowe ustawienie naszej stopy na pedale, czyli czy mamy bardziej mieć piętę do środka, czy bardziej na zewnątrz.
Jest tych regulacji mnóstwo i z jednej strony jest to fantastyczny plus dla osób, które mają na przykład jakiś problem, czyli wymagają bardzo precyzyjnego i szczegółowego dostosowania bloków podczas fittingu i wydaje mi się, że są to praktycznie jedyne pedały na rynku, które pozwalają rozwiązać wiele problemów osobom, które mają różne problemy przy ustawieniu bloków na rowerze i to jest też coś, co wynika bardzo często z moich rozmów przy okazji fittingu i rozmów z moim ulubionym konsultantem do spraw fittingu, czyli z Karolem z VeloArtu, że bardzo często poleca te pedały właśnie osobom, które mają jakiś tam problem, wymagają bardzo precyzyjnej i szczegółowej regulacji bloków, bo po prostu te pedały pozwalają na bardzo, bardzo szczegółowe ustawienie stopy bazowe w takich czasami dziwnych wręcz parametrach i pozycjach, które są nieosiągalne dla innych pedałów. Z drugiej strony, jeśli jednak nie potrzebujecie tak szerokiego zakresu regulacji, to pierwsze ustawienie Wahoo Speedplay może być prawdziwą mordęgą. Bo ja jestem osobą, która nigdy nie miała fitowanych bloków w butach. Zawsze przykręcam bloki mniej więcej tak samo. Zawsze jeździło mi się komfortowo. Z grubsza wiem, jak to powinno w moim przypadku wyglądać. Natomiast kiedy po raz pierwszy przykręciłem sobie pedały, bloki z Wahoo Speedplay, to totalnie nie byłem w stanie znaleźć właściwej pozycji dla bloków. Zaczęły mnie boleć kolana, jeździło mi się po prostu źle. Dopiero konsultacja z fizjoterapeutą, z fiterem pozwoliła mi ustawić bloki tak, że wróciłem do normy, co pokazuje, że to nie jest tak, że konstrukcja tych bloków jest identyczna jak w przypadku zwykłych bloków szosowych. Ona wymaga przyzwyczajenia i wymaga przede wszystkim ustawienia z głową przez kogoś, kto wie, jak to e, zrobić. Czasami jest potrzebna korekta nawet wysokości siodełka. Po prostu zabierając się za jazdę na Wahoo Speedplay, warto to zrobić e, z głową i zacząć faktycznie od rozmów e, z fiterem, co znowu wiąże się z faktem, że mamy do czynienia z drogimi pedałami, e, więc chyba warto poświęcić trochę złotówek na to, żeby móc z nimi cieszyć się w pełni, skoro już się na nie decydujemy. Ciekawa jest jeszcze kwestia tego, co samo Wahoo zmieniło, przejmując Speedplay, bo Speedplaye miały kilka swoich charakterystycznych wręcz problemów. Pierwszym było to, że te pedały wymagały smarowania tej powierzchni, w zasadzie zatrzasków, ponieważ zatrzaski po pewnym czasie zaczynały wydawać różne niepokojące dźwięki. Podobno było to poprawione właśnie już w Wahoo Speedplay. Oczywiście Wahoo też poleca, że od czasu do czasu można by tam smaru użyć, natomiast ja zrobiłem eksperyment, od paru miesięcy jeżdżę bez smarowania bloków i pedały są idealnie ciche. Nic nie trzeszczy, nic nie stuka, nic nie wydaje dziwnych dźwięków, a takie dziwne dźwięki pojawiały mi się na przykład w pedałach M T B, kiedy tam się pojawia rdza, piasek, ogólnie rzecz biorąc zaczyna to wszystko skrzypieć. W przypadku nowych Wahoo Speedplay Wahoo to poprawiło, nawet jeżdżąc bez smaru wszystko działa bardzo, bardzo cicho. Drugą rzeczą, którą poprawiono, jest to, co mówiłem, czyli generalnie rzecz biorąc łatwiejsze wpinanie, dostępność tych bloków dla osób lżejszych, takich, które chcą mieć lżejsze wpinanie. Natomiast w przypadku standardowych bloków trzeba poświęcić trochę czasu przy ustawieniu, przy dokręcaniu płytki w blokach, żeby nie wkręcić jej za mocno, bo wtedy wpinanie jest praktycznie e, niemożliwe. A jeśli w tym momencie zastanawiacie się, że skoro te pedały wyglądają tak podobnie do pedałów M T B, Bo są dwustronne i może dałoby się w nich jeździć na gravelu i byłaby to fajna opcja, to jest to najgłupszy pomysł, na jaki możecie wpaść, ponieważ są to stricte szosowe pedały i ich odporność na zapychanie się błotem jest tragicznie żadna. E, ostatnio nagrywaliśmy materiały przy okazji wyścigów w Starym Sączu i musiałem trochę gdzieś tam z aparatem pobiegać e, po krzakach właśnie w tych pedałach. Wystarczyła odrobina ziemi i błota i od razu nie dało się wpinać w bloki. Musiałem wyciągać to błoto z e, zatrzasków i naprawdę jest to mega problematyczne. To są stricte szosowe pedały, które w ogóle nie lubią się z zabrudzeniami, nie nadają się po prostu do tego, żeby w nich gdzieś tam chodzić. Aczkolwiek trzeba oddać też to, że samo schodzenie na przykład po schodach jest łatwiejsze niż w klasycznych pedałach szosowych, bo blok jest trochę niższy i ma bardziej równomierną powierzchnię podparcia, więc trudniej jest się po prostu poślizgnąć. Słuchajcie, podsumowując, nowe Wahoo Speedplay to bez wątpienia bardziej dopracowany produkt niż stare Speedplaye jeszcze sprzed czasu mariażu z Wahoo. Poprawiono i dostępność wariantów, poprawiono wpinanie, poprawiono eksploatację, funkcjonalność i takie drobne kwestie, na które narzekano w przypadku oryginalnych pedałów Speedplay. Natomiast to dalej nie są pedały dla każdego i dalej nie są to pedały, które bym polecał jako pedały dla początkującego z kilku względów, o których już Wam wcześniej mówiłem. Czyli tak naprawdę docenicie potencjał tych pedałów wtedy, kiedy jesteście bardzo wymagającym użytkownikiem, który ma swoje określone preferencje, jeżeli chodzi przede wszystkim o ustawienie bloków, lub macie jakieś określone problemy, które wymagają właśnie bardzo precyzyjnego ustawienia bloków. Jeżeli do tego jeszcze dodamy oczywiście możliwość dwustronnego wpinania, minimalistyczny, ciekawy design, to składa nam się to na dość ciekawe rozwiązanie dla pewnej grupy odbiorców. Natomiast na pewno nie jest to system, który stanie się kiedykolwiek dominującym graczem na rynku. Dalej będzie celował w pewną niszę, chociaż to pewnie będzie się troszeczkę rozszerzało, patrząc po tym, że Wahoo już zaraz obiecuje pokazanie również wersji tych pedałów z pomiarem mocy, więc jest to na pewno dobry ruch ze strony Wahoo, ciekawe rozszerzenie oferty, poprawienie produktu, który już na rynku był i był w ofercie marki, która chyba sama nie wiedziała, jak go dalej rozwijać. Natomiast, tak jak mówię, trzeba być świadomym konsumentem wad, zalet i dopasować te pedały do swoich preferencji. Słuchajcie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące Wahoo Speedplay, piszcie w komentarzach, po to są komentarze. Ja wiem, że zawsze o czymś zapomnę, jakiś wątek pominę, a was różne rzeczy interesują, więc piszcie w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę, no i śledzenia naszego kanału, który jak zawsze trzy filmy w tygodniu i do przodu. Więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, hej!